Czasem to, co najbardziej niezwykłe, przychodzi w najbardziej cichym momencie. Nie kiedy wołasz. Nie kiedy błagasz. Nawet nie wtedy, gdy jesteś gotowa. Przychodzi wtedy, gdy na chwilę przestajesz kontrolować. I coś w tobie po prostu się otwiera. To coś, czego nie da się wymusić, ani zaprogramować, ani przewidzieć. To coś, co można tylko przyjąć. A dziś chcę ci pokazać, jak znaleźć drogę do tego miejsca. Miejsca, w którym cuda są zupełnie naturalne, a rzeczy niemożliwe dzieją się bez oporu. Ale zanim zdradzę ci, co jest sekretem tej przemiany, chcę opowiedzieć ci o kobiecie, która przez lata robiła wszystko według książki. Planowała, afirmowała, działała, nie poddawała się. I choć jej życie wyglądało dobrze, w środku czuła, że to nie to, że czegoś brakuje. W nocy zasypiała z poczuciem, że ciągle coś powinna, że jeszcze nie zrobiła wystarczająco, że może jutro w końcu się uda. Pewnego wieczoru leżała w łóżku i zamiast kolejny raz powtarzać swoje cele, zrobiła coś innego. Zamknęła oczy i zapytała siebie. Cicho, bez oczekiwań. A jeśli wszystko, czego szukam, już mnie woła? Tylko ja jestem za głośno, by to usłyszeć. I w tej ciszy pojawiło się coś, czego nie znała wcześniej. Nie myśl, nie wizja, nie przekonanie. To było uczucie, jakby coś właśnie się zadziało, choć nie było żadnego dowodu. Następnego dnia nie miała ochoty wracać do starych rytuałów. Nie było już wewnętrznego przymusu, żeby coś afirmować albo gonić za marzeniem. Po prostu zaczęła być w tej wersji, w której wszystko już się wydarzyło. I wtedy zaczęły się dziać rzeczy, których nie potrafiła wyjaśnić. Znajomi, z którymi dawno nie miała kontaktu. Pisali wiadomości. Nowe propozycje. Nowe znajomości. Niespodziewane zbiegi okoliczności. I powiedziała później jedno zdanie, które brzmi jak szept z innego wymiaru. Nie ja to zrobiłam. To ja przestałam stawać na drodze temu, co i tak już chciało do mnie przyjść. Inna historia. Mężczyzna, który przez całe życie trzymał się logiki, tabele, plany, procedury. Aż w końcu, po serii nieudanych projektów, zadał sobie pytanie, którego bał się najbardziej. Co jeśli moje działanie zawsze było podszyte lękiem, a nie zaufaniem? Tego dnia, po raz pierwszy, nic nie zrobił. Usiadł i postanowił, że przez godzinę będzie żył tak, jakby już wszystko się ułożyło. Nie próbując nic przyciągnąć, nie próbując się w czymkolwiek upewnić. Tylko będzie w obecności, w lekkości, w tym cichym. Nie wiem, ale czuję, że to już się dzieje. I od tej godziny jego życie się podzieliło. Na to przed i to po. Nie od razu. Nie na zewnątrz. Ale wewnątrz. Przesunęło się coś. Na zawsze. Bo kiedy przestajesz nadawać sygnał braku, wszystko, co zawsze było ci dane, zaczyna do ciebie wracać. I teraz czas na to, po co przyszłaś. Czas na sekret. Nie taki, który możesz zapisać w zeszycie, ani wdrożyć jak schemat. To sekret, który musisz poczuć. Albo nie działa. A brzmi on tak. Twoje życie odpowiada nie na twoje myśli, tylko na to, kim jesteś. W energetycznej ciszy. Nie to, co mówisz. Nie to, co planujesz. Nie to, co robisz. Tylko to, co założyłaś. Głęboko. Bez słów. I właśnie dlatego wszystko, czego tak pragniesz, nie przychodzi wtedy, gdy na to czekasz. Przychodzi wtedy, gdy zaczynasz zachowywać się, jakby to już było twoje, ale nie dla efektu, Nie po to, by coś wymusić. Tylko dlatego, że to uczucie jest już dostępne. Sekret polega na tym, by nauczyć się wchodzić w częstotliwość wersji siebie, która już to ma. Nawet jeśli świat jeszcze tego nie pokazał. To nie manipulacja, to nie gra. To synchronizacja. Czujesz, zanim widzisz. Wybierasz, zanim masz. Zanurzasz się, zanim świat się dostosuje. I właśnie dlatego to działa. Bo życie nie odpowiada na twoje potrzeby. Ono odpowiada na twoje decyzje, które poczułaś, a nie wypowiedziałaś. Więc dziś zamknij oczy i powiedz w myślach, jeśli to już się wydarzyło, jak się teraz czuję. I pozwól temu uczuciu rozlać się po ciele, po umyśle, po wszystkim. I nie rób nic więcej. Nie szukaj znaku. Nie pytaj kiedy. Po prostu bądź tą, która już wie i nie musi pytać. Bo ona już tam jest. Jeśli coś w tobie poruszyło się podczas słuchania, jeśli poczułaś, że jesteś gotowa przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteś, to napisz w komentarzu. Dziś wybieram obfitość. To nie tylko słowa. To założenie, które zaczyna pisać nową wersję twojej rzeczywistości. Jeśli to z tobą zarezonowało, to dopiero początek. Kliknij subskrybuj, by nie przegapić kolejnych przestrzeni do przebudzenia. Czasem to, co najbardziej niezwykłe, przychodzi w cichym momencie. Nie wtedy, gdy wołasz. Nie wtedy, gdy błagasz. Nie wtedy, gdy jesteś gotowa. Pojawia się, gdy przestajesz kontrolować. I coś w tobie się otwiera. To coś, czego nie da się wymusić. Nie da się zaprogramować. Nie da się przewidzieć. Można to tylko przyjąć. Dziś chcę ci pokazać, jak znaleźć drogę do miejsca, gdzie cuda są naturalne, a rzeczy niemożliwe dzieją się bez oporu. Zanim odkryję przed tobą sekret tej przemiany, opowiem ci o kobiecie, która przez lata działała według książki. Planowała, afirmowała, nie poddawała się, mimo że jej życie wyglądało dobrze. Czuła, że czegoś brakuje. Zasypiała z poczuciem, że ciągle powinna robić więcej.
Pewnego wieczoru, zamiast powtarzać cele, zamknęła oczy i zapytała siebie: a jeśli wszystko, czego szukam, już mnie woła? Ale ja jestem za głośno, by to usłyszeć. W tej ciszy pojawiło się nieznane uczucie. Delikatne, ale prawdziwe. Następnego dnia nie miała ochoty wracać do starych rytuałów. Po prostu zaczęła być. W wersji, gdzie wszystko już się wydarzyło. I wtedy zaczęły dziać się rzeczy, których nie potrafiła wyjaśnić. Wiadomości od znajomych. Nowe propozycje. Niespodziewane zbiegi okoliczności. Powiedziała: nie ja to zrobiłam. To ja przestałam stawać na drodze temu, co już chciało do mnie przyjść. Inna historia. Mężczyzna, który zawsze trzymał się logiki. Aż po serii nieudanych projektów zadał sobie pytanie: co jeśli moje działanie zawsze było podszyte lękiem, a nie zaufaniem? Tego dnia postanowił żyć przez godzinę. Jakby wszystko się ułożyło. Nic nie robił. Tylko był. I od tej godziny jego życie się zmieniło. Nie na zewnątrz, ale wewnątrz. Przesunęło się coś. Na zawsze. Bo kiedy przestajesz nadawać sygnał braku, wszystko, co zawsze było ci dane, zaczyna wracać. Czas na sekret. Twoje życie odpowiada. Nie na twoje myśli, ale na to, kim jesteś. W energetycznej ciszy. Nie to, co mówisz. Nie to, co planujesz. Nie to, co robisz. Ale to, co założyłaś głęboko. Bez słów. Dlatego to, czego pragniesz, nie przychodzi, gdy na to czekasz. Przychodzi, gdy zachowujesz się, jakby już było twoje. Sekret polega na tym, by wejść w częstotliwość wersji siebie, która już to ma. Nawet jeśli świat jeszcze tego nie pokazał. To nie manipulacja. To nie gra. To synchronizacja. Więc zamknij oczy. I powiedz w myślach, jeśli to już się wydarzyło, jak się teraz czuję? Pozwól temu uczuciu rozlać się po ciele, po umyśle, po wszystkim. Nie rób nic więcej. Nie szukaj znaku. Nie pytaj kiedy. Po prostu bądź tą, która już wie i nie musi pytać.
Bo ona już tam jest. Jeśli coś w tobie poruszyło się podczas słuchania, napisz w komentarzu. Dziś wybieram obfitość. To założenie, które zaczyna pisać nową wersję twojej rzeczywistości. Jeśli to z tobą zarezonowało, to dopiero początek. Kliknij subskrybuj, by nie przegapić kolejnych przestrzeni do przebudzenia. Czasem to, co najbardziej niezwykłe, przychodzi w najbardziej cichym momencie. Nie wtedy, gdy wołasz. Nie gdy błagasz. A nawet nie wtedy, gdy jesteś gotowa. Przychodzi, gdy na chwilę przestajesz kontrolować. A coś w tobie po prostu się otwiera. To coś, czego nie da się wymusić. Nie da się zaprogramować. Nie da się przewidzieć. To coś, co można tylko przyjąć. Dziś chcę ci pokazać, jak znaleźć drogę do tego magicznego miejsca. Miejsca, w którym cuda są zupełnie naturalne, a rzeczy niemożliwe dzieją się bez oporu. Ale zanim zdradzę ci sekret tej przemiany, pozwól, że opowiem ci o kobiecie, która przez lata robiła wszystko według książki. Planowała, afirmowała, działała, nie poddawała się. I choć jej życie wyglądało dobrze, w środku czuła, że to nie to, że czegoś brakuje. Zasypiała z poczuciem, że ciągle coś powinna, że jeszcze nie zrobiła wystarczająco, że może jutro w końcu się uda. Pewnego wieczoru, leżąc w łóżku, zamiast kolejny raz powtarzać swoje cele, zrobiła coś innego. Zamknęła oczy i zapytała siebie. Cicho. Bez oczekiwań. A jeśli wszystko, czego szukam, już mnie woła? Tylko ja jestem za głośno, by to usłyszeć. I w tej ciszy pojawiło się coś, czego nie znała wcześniej. Nie myśl. Nie wizja. Nie przekonanie. To było uczucie. Jakby coś właśnie się zadziało. Choć nie było żadnego dowodu. Następnego dnia nie miała ochoty wracać do starych rytuałów. Nie było już wewnętrznego przymusu, żeby coś afirmować albo gonić za marzeniem. Po prostu zaczęła być. W tej wersji, w której wszystko już się wydarzyło. I wtedy zaczęły się dziać rzeczy, których nie potrafiła wyjaśnić. Znajomi, z którymi dawno nie miała kontaktu, pisali wiadomości. Nowe propozycje. Nowe znajomości. Niespodziewane zbiegi okoliczności. I powiedziała później jedno zdanie, które brzmi jak szept z innego wymiaru. Nie ja to zrobiłam.
To ja przestałam stawać na drodze temu, co i tak już chciało do mnie przyjść. Inna historia. Mężczyzna, który przez całe życie trzymał się logiki, tabele, plany, procedury. Aż w końcu, po serii nieudanych projektów, zadał sobie pytanie, którego bał się najbardziej. Co jeśli moje działanie zawsze było podszyte lękiem, a nie zaufaniem? Tego dnia, po raz pierwszy, nic nie zrobił. Usiadł i postanowił, że przez godzinę będzie żył tak, jakby już wszystko się ułożyło. Nie próbując nic przyciągnąć, nie próbując się w niczym upewnić. Tylko będzie. W obecności. W lekkości. W tym cichym. Nie wiem, ale czuję, że to już się dzieje. I od tej godziny jego życie podzieliło się na to przed i to po. Nie od razu, nie na zewnątrz, ale wewnątrz. Przesunęło się coś. Na zawsze. Bo kiedy przestajesz nadawać sygnał braku, wszystko, co zawsze było ci dane, zaczyna do ciebie wracać. A teraz czas na to, po co przyszłaś. Czas na sekret. Nie taki, który możesz zapisać w zeszycie, ani wdrożyć jak schemat. To sekret, który musisz poczuć. Albo nie działa. A brzmi on tak. Twoje życie odpowiada nie na twoje myśli, tylko na to, kim jesteś. W energetycznej ciszy. Nie to, co mówisz. Nie to, co planujesz. Nie to, co robisz. Tylko to, co założyłaś głęboko. Bez słów. I właśnie dlatego wszystko, czego tak pragniesz, nie przychodzi wtedy, gdy na to czekasz. Przychodzi wtedy, gdy zaczynasz zachowywać się, jakby to już było twoje. Ale nie dla efektu. Nie po to, by coś wymusić. Tylko dlatego, że to uczucie jest już dostępne. Sekret polega na tym, by nauczyć się wchodzić w częstotliwość wersji siebie, która już to ma. Nawet jeśli świat jeszcze tego nie pokazał. To nie manipulacja, to nie gra. To synchronizacja. Czujesz, zanim widzisz. Wybierasz, zanim masz. Zanurzasz się, zanim świat się dostosuje. I właśnie dlatego to działa.
Bo życie nie odpowiada na twoje potrzeby. Ono odpowiada na twoje decyzje, które poczułaś, a nie wypowiedziałaś. Więc dziś zamknij oczy i powiedz w myślach, jeśli to już się wydarzyło, jak się teraz czuję? I pozwól temu uczuciu rozlać się po ciele, po umyśle, po wszystkim. I nie rób nic więcej. Nie szukaj znaku. Nie pytaj kiedy. Po prostu bądź tą, która już wie i nie musi pytać. Bo ona już tam jest. Jeśli coś w tobie poruszyło się podczas słuchania, jeśli poczułaś, że jesteś gotowa przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteś, to napisz w komentarzu. Dziś wybieram obfitość. To nie tylko słowa. To założenie, które zaczyna pisać nową wersję twojej rzeczywistości. Jeśli to z tobą zarezonowało, to dopiero początek. Kliknij subskrybuj, by nie przegapić kolejnych przestrzeni do przebudzenia. Czasami to, co najbardziej niezwykłe, pojawia się w najmniej oczekiwanym momencie. Nie wtedy, gdy wołasz. Nie wtedy, gdy błagasz. Nie nawet wtedy, gdy wydaje ci się, że jesteś gotowa. Przychodzi, gdy na chwilę przestajesz kontrolować. A coś w tobie po prostu się otwiera. To coś, czego nie można wymusić. Nie można zaprogramować. Ani przewidzieć. To coś, co można jedynie przyjąć. Dziś chcę pokazać ci, jak znaleźć drogę do tego miejsca, gdzie cuda są zupełnie naturalne, a rzeczy niemożliwe dzieją się bez oporu. Zanim zdradzę sekret tej przemiany, opowiem historię kobiety, która przez lata robiła wszystko zgodnie z planem. Planowała, afirmowała, działała, nie poddawała się. I choć jej życie wyglądało dobrze, w środku czuła, że to nie to, że czegoś brakuje. Zasypiała z poczuciem, że ciągle coś powinna, że jeszcze nie zrobiła wystarczająco, że może jutro w końcu się uda. Pewnego wieczoru, zamiast kolejny raz powtarzać swoje cele, zamknęła oczy i zapytała siebie. Cicho, bez oczekiwań. A jeśli wszystko, czego szukam, już mnie woła? Tylko ja jestem za głośno, by to usłyszeć. W tej ciszy Pojawiło się coś, czego wcześniej nie znała. Uczucie, jakby coś właśnie się zadziało. Choć nie było na to dowodów. Następnego dnia nie miała ochoty wracać do starych rytuałów. Brakowało już wewnętrznego przymusu, by coś afirmować, czy gonić za marzeniami. Po prostu zaczęła być. I wtedy zaczęły dziać się rzeczy, których nie potrafiła wyjaśnić. Znajomi, z którymi dawno nie miała kontaktu, pisali wiadomości. Pojawiały się nowe propozycje, nowe znajomości, niespodziewane zbiegi okoliczności. Powiedziała później jedno zdanie. Nie ja to zrobiłam. To ja przestałam stawać na drodze temu, co i tak już chciało do mnie przyjść. Inna historia dotyczy mężczyzny, który całe życie trzymał się logiki. Tabele, plany, procedury. Aż w końcu, po serii nieudanych projektów, zadał sobie pytanie, którego bał się najbardziej. Co jeśli moje działanie zawsze było podszyte lękiem, a nie zaufaniem? Tego dnia, po raz pierwszy, nic nie zrobił. Usiadł i postanowił, że przez godzinę będzie żył tak, jakby wszystko już się ułożyło, nie próbując nic przyciągnąć, ani w niczym się upewnić. Tylko być. W obecności. W lekkości. W tym cichym. Nie wiem. Ale czuję, że to już się dzieje. Od tej godziny jego życie podzieliło się na przed i po, nie od razu w zewnętrznym świecie, ale wewnątrz. Coś się przesunęło. Na zawsze. Kiedy przestajesz nadawać sygnał braku, wszystko, co zawsze było ci dane, zaczyna do ciebie wracać. Teraz czas na sekret. Nie taki, który możesz zapisać w zeszycie, ani wdrożyć jak schemat. To sekret, który musisz poczuć, by działał. Twoje życie odpowiada nie na twoje myśli, ale na to, kim jesteś. W energetycznej ciszy. Nie na to, co mówisz. Nie na to, co planujesz. Nie na to, co robisz. Ale na to, co naprawdę czujesz. Głęboko w sobie.
Dlatego wszystko, czego pragniesz, nie przychodzi wtedy, gdy na to czekasz, przychodzi wtedy, gdy zaczynasz zachowywać się, jakby to już było twoje. Sekret polega na tym, by nauczyć się wchodzić w częstotliwość wersji siebie, która już to ma. Nawet jeśli świat jeszcze tego nie pokazał. To synchronizacja. Czujesz, zanim widzisz. Wybierasz, zanim masz. Życie odpowiada na decyzje, które poczułaś, a nie wypowiedziałaś. Więc dziś zamknij oczy i powiedz w myślach, jeśli to już się wydarzyło, jak się teraz czuję. Pozwól temu uczuciu rozlać się po ciele, po umyśle, po wszystkim. Nie rób nic więcej. Nie szukaj znaku. Nie pytaj kiedy. Po prostu bądź tą, która już wie i nie musi pytać. Bo ona już tam jest. Jeśli coś w tobie poruszyło się podczas słuchania, jeśli poczułaś, że jesteś gotowa przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteś, napisz w komentarzu: dziś wybieram obfitość. To nie tylko słowa. To założenie, które zaczyna pisać nową wersję twojej rzeczywistości. Jeśli to z tobą zarezonowało, to dopiero początek. Kliknij subskrybuj, by nie przegapić kolejnych przestrzeni do przebudzenia.